Jeśli chodzi o technologię i zastosowane materiały, którymi się posłużyliśmy, ekran diodowy. Jest to nasz nowy zakup, to dioda 3,9 mm. Mamy ją wygiętą z jednej i z drugiej strony. Jak przejdziemy do quizu i rzucenia piłeczkami, to proszę celować w diodę, nie w Airscana. Jak widać, dioda na środku jest prosta. Możemy zastosować tą technologię Airscana tylko na prostej powierzchni. Technologia opiera się na wiązce laserowej, którą wysyła urządzenie. Także zapraszam Krzyśka z Eon Visuals, który przygotował całą tą grę.
Dzień dobry, witam wszystkich. Pozwolę sobie wrzucić nasze krótkie intro. Zajmuję się contentem blisko 10 lat. Prowadzę graficzne Eon Visuals i tworzymy content, czyli animacje 2D, 3D, prezentacje multimedialne. Od pewnego czasu robimy też trochę nowości, nowych technologii w postaci kamery 360. Streamujemy 360. Dodatkowo zajmujemy się też videomappingiem. Videomapping na twarzy, scenografia multimedialna na evencie w postaci zastawek scenograficznych. Tworzymy również aplikację na Oculusa. Wirtualna rzeczywistość wkracza. Także ja dziękuję za uwagę i zapraszam wszystkich do zabawy.
Witajcie. Na początek mam taką prośbę, żebyśmy się przegrupowali w taki sposób, jak byliśmy wczoraj na zajęciach na zewnątrz z Mega Eventem. Więc wszyscy opiekunowie grup znajdują swoich. Kasia granatowe konie, czerwone foki, lwy, krokodyle. Tutaj. I mam taką prośbę właśnie, żeby opiekunowie grup przeliczyli swoje zespoły. Kasia, Zygmunt, ile facetów? Gdzie w hotelu Narvil można oglądać gwiazdy nawet w środku dnia? Czy jest to studio Aruana, czy jest to piwniczka win, czy jest to dyskoteka Laguna, która już wczoraj gościła, czy to jest to Niagara Spa? Bardzo dobrze.
Bardzo proszę. No dobrze, dobrze, bo się spocimy. Zapraszam pozostałe cztery grupy do losowania. Poproszę o planszę z loterią. Zostały nam słonie, lwy, żyrafy i konie granatowe. Teraz będziemy walczyć o proszę, o wino. W ramach projektu Scena Narvil. W czasie wakacji ściągamy warszawskie teatry, które tutaj dla gości indywidualnych pokazują swoje spektakle. Fajna frekwencja, fajny odbiór. Poproszę o pytanie. Iloma milionami kolorów może rozbłysnąć sufit sali Amazonka, w której się właśnie znajdujemy? Na imię mam milion. Dzisiaj cierpisz na milion. O, poszły słonie po betonie. Nie słabo coś dzisiaj. <laughs> Widzę, że macie ochotę porzucać, spoko. Możemy rozłożyć boisko do siatkówki przed hotelem. Jak ktoś ochotę. Bardzo dobrze. <laughs> Zapraszam dziewczyny z nagrodami. To ostatnie losowanie odpowie nam o kolejności odpowiadania grup na poszczególne pytania. A ostatnie nagrody będą przyjemne, relaksujące i będą też okazją do ponownego spotkania się u nas w hotelu. Proszę o losowanie. O wstęp do strefy termalnej i strefy wellness Niagara Spa zawalczą złote lwy. Co można wykorzystać, aby ułatwić sobie znalezienie drogi do pokoju czy sali w hotelu Narvil? Intuicję portiera, psa przewodnika Klubu z Polski czy aplikację Narvil? Pytania są tendencyjne, jak być może zdążyliście się zorientować. Bardzo dobrze. Aplikacja Narvil poprowadzi Was na strefę wellness Niagara Spa. Tym samym ostatnią grupą, która nam została, poproszę o okrzyk. Która to grupa? Okrzyk z podskokiem. Dzisiaj <laughs> nie leci. Zapraszam trzech reprezentantów do rzucania.
Nagrywamy też w 360. Proszę bardzo.
Oczywiście, które miejsce w hotelu Narvil jest ulubioną przestrzenią zakochanych? Czy jest to gabinet VIP Spa, czy to toaleta na pierwszym piętrze, Pacyfik Południowy apartament z jacuzzi, czy charakterystyczne wejście do spa? Nie wiem, czy zwróciliście uwagę na tą taką obłość. Raz, raz, raz. Brawo! Jest to apartament z jacuzzi rzeczywiście. Bardzo przyjemne miejsce, szczególnie dla młodych małżeństw. Więc tak. Zapraszam stare, stare, ale pomieszane. Zapraszam koleżanki i proszę o przekazanie nagród.